Panie Jezu, Ty jesteś źródłem wszelkiej łaski, dlatego teraz proszę Cię, wyciągnij swoje dłonie nad tym ludem i wylej na nich błogosławieństwo bez miary. Pobłogosław, Panie, każde serce, które słyszy tę modlitwę. Niech poczuje teraz Twoją miłość, jak niewidzialny uścisk, mocny, spokojny, zdolny uleczyć to, czego nikt nie widzi. Wylej, Panie, błogosławieństwo zdrowia. Niech ciało się wzmocni, zmęczenie odejdzie, ból zamieni się w pokój, a nadzieja znów zakwitnie. Pomnóż, Panie, błogosławieństwa finansowe. Otwórz drzwi. Przynieś uczciwe możliwości, połóż chleb na stole i obfitość w domach. Pobłogosław, Panie, rodziny. Ulecz zerwane więzi. Odnów miłość między rodzicami a dziećmi, między rodzeństwem, małżonkami i niech Twoja obecność króluje w każdym domu. Pobłogosław przyjaciół, Jezu, tych, którzy idą z nami przez życie. Niech nigdy nie zabraknie lojalności, radości i szczerej obecności. I wreszcie, Panie, pobłogosław cały ten lud, każdą osobę, która teraz słucha z wiarą. Wlej pokój w ich myśli, światło na ich drogi i miłość, dużo miłości w ich serca. Niech życie zakwitnie, dni będą lekkie, a każdego poranka niech czują, Ty jesteś tutaj. Amen.